O, dzień dobry. Właśnie była dzielnicowa i znów nagadał na mnie głupot. Chciał już umieścić mnie w Choroszczy. A zadzwonił i odmówił. Umieści? To od razu tutaj nie mam żadnego powrotu. Tak się wyprowadzę do kobiety. Bo ja tutaj mam dosyć mieszkać. Codziennie sami słyszycie, jak on wypowiada się, jak on gada, płacze, nie wiadomo co, żali się. To ja, czy ja piany, czy ja naćpany? No wyszedłem, dzielnicowa przyjechała, o, pytała się, ja mówię, że nie, a on tak. To po prostu będzie robił tak po złości, to po prostu tak wcześniej, a później się pozbędzie się mnie. Bo ja nie będę, o, kamery są moje, internet cały te, ja muszę za to płacić. O, a rozmawiałem z Kluczykiem, a pani dzielnicowa powiedziała, że to ty już wiesz, co masz zrobić. Po prostu zajedź, weź dokumenty, zajedź y, po prostu na komisariat, złóż, że przywłaszczenie imienia prywatnego. O, właśnie rozmawiałem, o, rozmawiał z Rafałem, że organo, może źle powiedziałem, o, o, gar, no, co, przepraszam, Marcin, że niby po prostu, że kamera była chyba w samochodzie, że ogółem nagrane, że to ogółem on pobił lampę. To właśnie, bo ja właśnie słyszałem, jak Krzysztof rozmawiał z Rafałem.
Chce się pozbyć, to się pozbędzie mnie. Ja wolę z kobietą zamieszkać. Sami widzicie, jak ja sam rozmawiam, to jak on ogółem nagrywa, krzyczy, wymyśla nie wiadomo jakie rzeczy, skąd on to, to bierze, ktoś go namawia. No ja odpisałem, odesłałem paczkę i odebrałem. Ja tu nie mam ochoty mieszkać z takim człowiekiem. No i właśnie powiedziałem wam to.